Popatrzmy, w jaki sposób działa system rezerwacji Appointment Booking Pro. To jest przykład gabinetu lekarskiego. Przyjmuje jeden lekarz. Klikamy rezerwację online i otwiera nam się właśnie system rezerwacji. Użytkownik wpisuje swoje imię, telefon, mail, ewentualnie jakiś komentarz, wybiera specjalistę lekarza i następnie wybiera datę, kiedy chce zarezerwować sobie wizytę. Jak to będzie 28. Wybiera przedział czasowy. Wpiszmy tutaj jakieś dane. Dobrze. I po wpisaniu danych, komentarz nie jest wymagany, po wpisaniu danych i wybraniu konkretnego okienka czasowego, system pokazuje mu, u kogo jest dana rezerwacja i na kiedy. I następnie wysyłamy zgłoszenie. Weryfikacja jest w porządku. Czekamy, aż system przyjmie zgłoszenie. I po przyjęciu zgłoszenia system wysyła informację, że wszystko jest w porządku i zweryfikujemy tą rezerwację. Na stronie rezerwacje online.eu jest demo tego systemu bardziej rozbudowane. Tutaj po wybraniu rezerwacji gabinet lekarski kosmetyczny przechodzimy do podobnego kreatora, ale tutaj jak widzimy mamy kilku specjalistów, znaczy nie jednego, ale ten specjalista może wykonywać kilka usług, badanie A czy badanie B. Wybierzmy sobie rezerwację na 9 i wybierzmy sobie, jak widzimy, badanie to A trwa od 9 do 10:30, a badanie B trwa tylko pół godziny, więc system zarezerwuje nam przy badaniu A ten okres czasowy, czyli całe dwie wizyty. No, wybierzmy sobie to badanie A i kliknijmy dalej. Tym razem tutaj jest troszeczkę odwrotnie. Musimy tutaj wpisać imię, nazwisko, telefon, czyli coś tam wpiszmy.
Telefon komórkowy w tym wypadku jest o tyle potrzebny, bo system rezerwacji potrafi wysłać SMS-a przypominającego, więc jeżeli klient poda prawidłowy numer telefonu, to system przyśle mu przypominającego SMS-a. Podobnie jest z mailami, które po podaniu prawidłowego maila system przyśle w określonym momencie, który sobie ustawimy, przyśle informację o tym, że wizytę mamy o tej i o tej porze. No, wpiszmy tutaj sobie jakiegoś maila. Kliknijmy dalej. I tutaj mamy potwierdzenie i wysyłamy zgłoszenie. Weryfikacja. Sprawdzamy. Weryfikacja polega na tym, że sprawdzamy, czy dana wizyta jest zajęta, czy nie. I mamy informację, że została wizyta zarezerwowana dla tego i tej osoby na ten czas.